Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj w troszeczkę innym otoczeniu i trochę innym sprzętem, dlatego że no niestety mój stary aparat jest super do nagrywania i do robienia zdjęć, natomiast nie zupełnie sprawdza się przy nagrywaniu filmików. Ale dzisiaj nagrywam film poprzez mój telefon i ja będę sobie opowiadała, a Wy będziecie mogli popatrzeć na pięknie palącą się świecę w kolorze złotym w mojej jedynej dekoracji świątecznej, czyli w świeczniku w gwiazdki. Mam nadzieję, że ta dekoracja się Wam podoba. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii o oczyszczaniu. Dzisiaj zajmiemy się oczyszczaniem przestrzeni, dlatego że zbliża się nowy rok kalendarzowy i w związku z tym rokiem nowym, tak abyśmy mogli do niego super dobrze wejść, ważne jest oczyszczenie przestrzeni. Oczywiście oczyszczanie przestrzeni, dlaczego o tym mówię, o energetycznym oczyszczaniu przestrzeni? Dlatego, że większość z nas nie lubi przebywać w pomieszczeniach brudnych, zakurzonych, gdzie jest brudna podłoga, gdzie są brudne okna, gdzie wszystko się lepi i jest to w miarę dla nas, mam nadzieję, naturalne, że lubimy porządek. Myjemy okna, sprzątamy, myjemy podłogi, okej. Natomiast bardzo często zapominamy o tym, że oprócz tego, co widzimy, jest jeszcze świat, który jest dla większości z nas niewidzialny, niezauważalny. I o tym świecie dzisiaj chciałabym Wam trochę poopowiadać. Dlatego, że jeżeli czegoś nie widzimy, to niekoniecznie oznacza, że tego nie ma. I mam nadzieję, że ci, którzy oglądają mój kanał, czy też słuchają tych właśnie filmowych audycji, coś o tym wiedzą. Dlaczego powinniśmy i kiedy powinniśmy oczyszczać przestrzeń wokół nas? Przede wszystkim wtedy, kiedy wprowadzamy się do nowego domu, do nowego mieszkania, kiedy rozpoczynamy działalność w jakimś nowym miejscu, czy to jest praca, czy prowadzenie własnej działalności gospodarczej. Wtedy to pomieszczenie powinniśmy oczyścić. Oczyścić ze wszystkich energii. Ja zawsze mówię negatywnych, pozytywnych, to nie ma znaczenia. Dobrze jest oczyścić i zneutralizować energię, która jest w danym miejscu.
To jest bardzo istotne, dlatego że przygotowujemy sobie grunt. Przygotowujemy sobie grunt albo do życia, albo do pracy. Tak naprawdę nie wiemy nigdy, jakie miejsce nabyliśmy, wynajęliśmy i co się w tym miejscu wydarzyło. Oczywiście dobrze jest, tutaj od razu przy okazji Wam powiem taką rzecz, że dobrze jest na miejsce dla firmy, dla biura szukać takiej przestrzeni, z której ktoś się wyprowadził, ponieważ osiągnął sukces i potrzebuje lepszego miejsca, większego, gdzie ktoś się wzbogacił, gdzie ktoś osiągnął to dokładnie, czego chciał i po prostu to miejsce przestało mu wystarczać. W takiej sytuacji miejsce do prowadzenia naszej działalności czy do pracy jest genialne. Natomiast bardzo często jest tak, że wynajmujemy pomieszczenie lub kupujemy coś, z czego ludzie musieli zrezygnować. I to jest ogromna różnica. I wtedy koniecznie, niezbędnie przeprowadzić taki rytuał oczyszczający. Potrzebujemy, musimy w danym miejscu wprowadzić pozytywne dla nas wibracje. I moim zdaniem, nie tylko moim, taki rytuał oczyszczający doskonale się do tego nadaje. Drugi ważny powód, dla którego powinniśmy oczyścić przestrzeń wokół nas, to jeżeli w danej przestrzeni wydarzyło się coś niemiłego. To może być kłótnia, to może być kradzież, to może być czyjaś rozpacz, to może być poczucie nieprzyjemnej atmosfery. Czasami jest tak, że wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia i czujemy się nieswojo, czujemy, że coś jest nie tak. Nie wiemy dlaczego, ale czujemy, że jesteśmy bardziej spięci, albo zestresowani, albo że zaczynamy czegoś się bać lub na przykład nie wiadomo czemu byliśmy w dobrym nastroju, weszliśmy do jakiegoś pomieszczenia i okazuje się, że to pomieszczenie, po wejściu do tego pomieszczenia, ten nastrój nam upadł, potoczył się po ziemi, pod ścianę. I ja zawsze mówię o tym, że te przestrzenie, w których my przebywamy, one zapamiętują. One zapamiętują i radości, i smutki, i żal, i odejście kogoś, i sukces, i lęki, i właśnie jakąś negatywną rzecz, która się wydarzyła w postaci kłótni. To wszystko możemy sobie wyobrazić jako robienie zdjęć przez przestrzeń. Przestrzeń ją zapamiętuje. I teraz my nieświadomie wchodzimy w tę przestrzeń i Chcąc, nie chcąc, wchodzimy w tę energię, ponieważ energia na nas zawsze działa, tak więc i działa ta energia. Dlatego czujemy się czasami źle. Ważnymi momentami, ważnymi powodami, dla których powinniśmy także oczyścić naszą przestrzeń, są koniec roku kalendarzowego, koniec roku numerologicznego albo każda inna ważna data, która w naszym umyśle tworzy nowy początek. Dlatego też koniec roku jest bardzo dobrą do tego sprawą. Tutaj mam jedną uwagę, że niestety, ale żeby oczyścić przestrzeń wokół nas energetycznie, najpierw potrzebne jest oczyszczenie fizyczne, czyli rzeczywiście musimy zetrzeć kurze, umyć podłogi, umyć okna, pozbyć się z naszej przestrzeni tego wszystkiego, co nas ogranicza, co jest zepsute, nam niepotrzebne. Dobrze jest przejrzeć szafę, dobrze jest przejrzeć sprzęty, dobrze jest usunąć z tej przestrzeni to wszystko, co nam tak naprawdę nie jest potrzebne, nie będzie potrzebne. Tym samym robimy takie miejsce dla tego wszystkiego, co przyjdzie nowe. I to w szczególności w 9. roku numerologicznym takie dokładne przejrzenie tego wszystkiego, co jest wokół nas, jest potrzebne, ale o tym może w innym filmie. W tej chwili chciałabym Wam opowiedzieć bardzo krótko, mam nadzieję rzeczowo, o jednym z prostszych, ale jednocześnie skuteczniejszych rytuałów oczyszczających, jakie możecie we własnej przestrzeni przeprowadzić. Pierwsza rzecz, oczywiście sprzątamy wszystko, co jest fizyczne i kiedy posprzątamy, będą nam potrzebne następujące przedmioty. Po pierwsze, taka ilość podgrzewaczy, tea lightów, najlepiej w kolorze białym, jaką ilość pomieszczeń mamy. Jedna większa świeca. Dodatkowo będzie nam potrzebne tyle spodeczków, miseczek, podstawek, nie wiem, pod kwiaty, coś, na czym będziemy mogli rozsypać sól i postawić świecę, ile mamy pomieszczeń w naszym domu, mieszkaniu. Z uwzględnieniem wszystkich pomieszczeń, włącznie z przedpokojem, włącznie z toaletą, z spiżarnią, garderobą, co tam macie. Oczyszczamy całą przestrzeń wokół nas.
Będzie nam potrzebna sól kuchenna lub sól morska. Musicie sobie wyobrazić, że na każdy z tych spodków, podstawek, które przygotujecie, wysypujecie sól i na środku tej podstawki, czy też tego talerzyka, miseczki, będziecie stawiać świecę. I musicie sobie wyobrazić, ile tej soli mniej więcej będzie potrzeba. Dodatkowo będziemy potrzebowali kadzidła. I tym kadzidłem najlepiej sprawdzającym się do takiego oczyszczania jest biała szałwia. Ja jestem fanką białej szałwi, uwielbiam białą szałwię. Gdybym mogła, paliłabym ją cały czas. Pokazywałam Wam ją już w jednym z moich filmików. Jest łatwo dostępna i jest fantastycznym kadzidłem, które doskonale neutralizuje wszystkie negatywne energie wokół nas. Tak zresztą jak i sól. Dobrze by było, gdybyśmy się zaopatrzyli także w wodę święconą, czy poświęconą przez księdza, czy poświęconą przez nas. To nie jest istotne. Pamiętajcie, że jeżeli macie odrobinę wody święconej, to jeżeli będziecie mieli w szklance wodę, do tej wody dacie kilka kropel wody święconej, to od razu cała ta woda w danej szklance, słoiku, pojemniku także nabiera te cechy świętości. To nam będzie potrzebne. Oczywiście zapalniczka. Najlepiej jest wyposażyć się w tacę, na której ustawimy te wszystkie potrzebne rzeczy, tak żebyśmy później nie musieli biegać w każdym pokoju po świecę tą główną, a to po sól i tak dalej, i tak dalej. I teraz najważniejsze zasady. Mieszkanie, dom, pomieszczenie oczyszczamy w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Czyli jeżeli wchodzimy do mieszkania, czy też domu, to kierujemy się zawsze w stronę prawą. I zaczynamy od tego pomieszczenia, które jest najbardziej po prawej stronie. Co robimy? W każdym z tych pomieszczeń sytuacja będzie się powtarzała, więc powiem, jak to powinno wyglądać w jednym pomieszczeniu. Wchodzimy do danego pomieszczenia, uchylamy lekko okna. Oczywiście wcześniej poprosiliśmy o opiekę siły wyższe. Mamy intencję oczyszczenia przestrzeni ze wszystkich negatywnych energii, bo zawsze to jest potrzebne do magii. Najlepiej zrobić sobie chwilę medytacji jeszcze przed rytuałem. Najlepiej jest ustalić, wyobrazić sobie, wynik tego, co nam ten rytuał przyniesie. Czyli w momencie, kiedy przystępujemy do oczyszczania przestrzeni wokół nas, zwizualizujcie sobie przez chwilę, jak ta przestrzeń jest czysta, jak pozbywacie się, neutralizujecie wszystkie negatywne energie, jak widzicie, że cała przestrzeń wokół Was jest rozświetlona, jest wypełniona pozytywnymi wibracjami. Przy oczyszczaniu dobrze jest poprosić Archanioła Michała, ponieważ on odcina nas od wszystkich negatywnych rzeczy. Oczywiście, tak jak powiedziałam, możecie poprosić takie energie, które Wy uważacie za pomocne w tym rytuale. I co będziemy robić? Po pierwsze, ustawiamy na środku danego pomieszczenia talerzyk, wysypujemy na ten talerzyk sól z myślą o tym, że ta sól dzięki swoim magicznym właściwościom pochłonie wszystkie negatywne energie. Następnie na tym talerzyku, gdzie jest wysypana sól, ustawiamy podgrzewacz i ten podgrzewacz odpalamy od świecy głównej. Z myślą o tym, że od tej chwili blask tej świecy rozświetla całe pomieszczenie, że dociera do najciemniejszego zakątka tego pomieszczenia i wprowadza tam światło, po prostu. Następnie rozpalamy szałwię, najlepiej od świecy głównej i znowu w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara odymiamy, okadzamy całe pomieszczenie, w szczególności myśląc i pamiętając o wszystkich zakamarkach, kątach, rogach, ponieważ tam, gdzie się tworzą pajęczyny, gdzie się najwięcej zbiera kurzu, tam też zbiera się najwięcej energii. I o tych miejscach najbardziej, na te miejsca najbardziej zwróćcie uwagę. Kiedy już okadzimy dymem, to bardzo istotne jest, żeby także tą całą przestrzeń skropić święconą wodą. Dlatego, że działamy wszystkimi żywiołami. Sól jest ziemią, ogniem jest świeca, woda to woda święcona, a powietrze to dym kadzidła. I tymi wszystkimi żywiołami działamy w naszej przestrzeni, w tej przestrzeni, którą oczyszczamy. Więc idziecie z tą wodą święconą i skrapiacie podłogę, oczywiście wiadomo, ściany, Tylko nie naróbcie sobie strat, tak? Czyli pamiętajcie, że ta woda gdzieś tam może Wam kapnąć, gdzie nie powinna, ale dobrze jest jej użyć. Jeżeli chcecie jeszcze wzmocnić działanie magiczne, to warto jest wprowadzić dźwięk. Można to zrobić za pomocą dzwonka, czyli odzwaniacie całe pomieszczenie, szczególnie te kąty. Możecie użyć grzechotki. Mam nadzieję, że wspólnie wykonamy kiedyś taką magiczną grzechotkę. Albo możecie wykorzystać swoje dłonie i oklaskać dokładnie tą przestrzeń. Dlatego, że to jest takie wzmocnienie tej całej energii, którą włożyliście. To po pierwsze. Po drugie, jest to sygnał dźwiękowy dla nas, że rozpraszamy tę energię. No i rzeczywiście rozpraszamy te negatywne energie. Dobrze jest po wykonaniu tego oczyszczenia w danym pomieszczeniu później dokładnie je przewietrzyć. I teraz tak, ostatnie kwestie. Świece na spodeczkach musimy pozostawić do całkowitego wypalenia. I jest bardzo istotne, żeby je jednak zabezpieczyć. To znaczy, jeżeli mamy w domu dzieci albo też zwierzęta, na przykład psy, koty, łasice, wiewiórki czy chomiki, to staramy się tak postawić te świece na spodeczkach w takim miejscu, żeby te świece mogły się spokojnie wypalić. Dla naszej informacji, jako dla magów, postawiliśmy te świece na spodeczku na środku pomieszczenia, ale między nami, czarownicami, ta świeca będzie działała dokładnie w każdym miejscu pomieszczenia. No i oczywiście taką świecę pozostawiamy do całkowitego wypalenia, tak samo jak świecę główną. Sól powinniśmy my w danym pomieszczeniu pozostawić na co najmniej 24 godziny. I po tych 24 godzinach usuwamy ją, najlepiej spłukując ją do toalety, w toalecie, przepraszam. Natomiast to, co nam pozostało po świecach, usuwamy i albo na przykład pakujemy to w jeden pakunek, tak jak ja to robię, owinięty albo w papier, albo w ręcznik taki kuchenny zwykły i wyrzucamy do śmieci. Ale uwaga, nie do śmieci w domu, czyli do naszego kubła na śmieci, który jest najczęściej w kuchni pod zlewem, tylko do kontenera na śmieci, który jest na zewnątrz tego pomieszczenia, które mamy.
Po takim oczyszczeniu najlepiej jest oczywiście wywietrzyć wszystkie pomieszczenia. No i musimy także oczyścić siebie. Ale o oczyszczeniu siebie powiem w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie propozycje kolejnych filmów, to serdecznie zachęcam do komentowania. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Moje maginie i magowie, moje czarownice i czarodzieje. Sprawdźcie, żeby ten świat, w którym żyjecie, był dla Was magiczny. Wprowadźcie magię do swojego życia, do swojej egzystencji. Nie pożałujecie, możecie dużo zyskać, a naprawdę niewiele stracić. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, dziękuję Wam bardzo za wpatrywanie się w płomień świecy. Mam nadzieję, że ten filmik był przydatny. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa!